Cześć, ze mną jest Tomek Siemek z Asów Nowej Huty B. Cześć, Tomek.
Cześć, witam wszystkich.
Jesteśmy po meczu Asów Nowej Huty B z Adgosklepem, Spadkowiczem, który no, zaskoczył was. Co powiesz o tym meczu? Był do wygrania, czy jednak póki co jeszcze u was brak zgrania, jesteście nową drużyną? Znaczy nową, znacie się, ale jako zespół, tak? Drugi zespół po raz pierwszy.
Tak, oczywiście każdy mecz jest do wygrania i zawsze jak wchodzimy na boisko, to wychodzimy po to, żeby wygrać. No ale tutaj drużyna Spadkowicza postawiła nam bardzo, bardzo wysoko poprzeczkę. No nasz błąd chyba ten najważniejszy w tym meczu to było to, że rzeczywiście mało graliśmy ze sobą jeszcze. Jest to nowa drużyna, choć marka już znana, bo Asy to znana marka w FLS-ie. Natomiast no, my nie graliśmy ze sobą. Drużyna powstała po to, żeby zrobić konkurencję naszym kolegom z pierwszej drużyny, żeby czuli nasz oddech i żeby tam w Lidze A jak najlepiej sobie radzili. No i chyba troszkę też ich wina ta przegrana nasza, bo chcieliśmy z nimi zagrać sparring przed rozpoczęciem rozgrywek, no ale bali się nas, nie chcieli wyjść na boisko, no i stąd może brak tego zgrania. To tak pół żartem, pół serio.
No właśnie tutaj słyszeliśmy, że chcieliście zorganizować ten sparring, ale jeden z kolegów no <laughs> przyłożył do tego rękę, że się jednak nie odbył. Dobrze, wracając do meczu. W drugiej połowie na początku doszliście rywala, tak, wyszliście nawet na jednobramkowe prowadzenie. Czy właśnie to był ten moment, że poczuliście, że ten debiut może być udany? Co potem nie zagrało?
Na pewno tak. Pierwsza połowa dość taka chaotyczna, dużo, dużo gry właśnie przy samych bramkach, jednej i drugiej zresztą. Natomiast w drugiej połowie rzeczywiście poczuliśmy się pewnie i wyszliśmy na jednobramkowe prowadzenie. No ale później dwie szybko strzelone bramki w bardzo krótkim odstępie czasu i to nam troszkę podcięło skrzydła. Troszeczkę się cofnęliśmy, zaczęliśmy grać niepewnie. No i brakło czasu, tak? No bo udało nam się pod koniec jeszcze jedną bramkę strzelić, ale już nie wystarczyło czasu na to, żeby zremisować lub nawet wygrać. Ale chyba w takich meczach to może dobrze, że ten mecz jeszcze nam nie poszedł, bo może w kolejnych meczach byśmy się czuli zapewnie. Nawet w zapowiedziach waszych w FLS-ie byliśmy stawieni jako faworyt ligi. Może ten balonik rzeczywiście był za bardzo, za bardzo nadmuchany. Dostaniemy trochę pokory, troszkę trzeba też przemyśleć, bo myślę, że tu też głowa zawiodła w tym meczu. Trzeba było troszeczkę się cofnąć, zagrać od tyłu, jak to się mówi, poczekać na przeciwnika i postawić na kontry, ale myślę, że kolejne, następne mecze, kiedy już będziemy bardziej siebie znać i pójdą nam lepiej. No tak jak mówiłem na samym początku, zawsze wychodzimy po 3 punkty i mam nadzieję, że jak najszybciej, czyli w kolejnej kolejce już te 3 punkty Asy B zdobędą.
No właśnie, zgadzacie się z zapowiedziami, że będziecie tutaj walczyć o awans, czy pierwszy sezon traktujecie tak właśnie na spokojnie, żeby się ograć, żeby właśnie być tym zapleczem dla pierwszej drużyny w pierwszej kolejności, a nie samemu tworzyć jakąś <laughs> super historię?
No przede wszystkim się bawimy, tak? Przede wszystkim się bawimy i tego nie należy zapominać, bo FLS po to jest, żeby raz w tygodniu każdy z nas pewnie czeka na ten mecz między tam swoimi A czy B klasami, no bo takie też gramy mecze i to jest nasz główny cel, dobrze się bawić, no ale też po to tu przyjeżdżamy, żeby wygrywać, żeby strzelać jak najwięcej goli, żeby się też zaprzyjaźnić, więc myślę, że kolejne te mecze no muszą nam przynieść też, no bo każde te 3 punkty, każda wygrana to jeszcze jest satysfakcja, inaczej wraca się do domu, inaczej zimny napój smakuje po takim meczu, więc myślę, że tutaj no, będziemy się starali jak najlepiej do każdego meczu podejść, jak najlepiej go zagrać, no i za każdym razem zdobywać 3 punkty. Jeśli pytasz o zapowiedzi, to tylko chyba powinniśmy się cieszyć, że takie nazwiska, jakie są w asach B, no to rezerwy, tak? I możemy powiedzieć tylko rezerwy, no ale okazuje się, że aż rezerwy. I te nazwiska się gdzieś wymieniane są na stronie. To cieszy nas na pewno, ale tak jak mówię, no ten mecz dzisiejszy pokazał, że jeszcze przed nami dużo pracy i ta pokora musi być, głowa musi zacząć pracować i wtedy myślę, że pracą i myśleniem o kolejnym następnym meczu, a nie o tym, co jest napisane na stronie, to wtedy te 3 punkty na pewno przyjdą i zwycięstwa będą.
No właśnie, powiedz nam jeszcze, z jakich zawodników składają się asy Nowej Huty B?
No właśnie tak może zacznę ode mnie, bo śmiejemy się dzisiaj, że ja niedawno 20 lutego skończyłem 40 lat. W kilku drużynach już w FLS-ie udało mi się zagrać, ale cieszę się z tego, że dzisiaj w Asach B jest też kilku moich kolegów, z którymi grałem też w innych drużynach. Zaczynaliśmy też w futsalu grać ze sobą, więc też nie jest tak, że się nie znamy. Cieszę się, że mogę tu zagrać, no ale są też chłopaki, gdzie już ten rocznik zaczyna się na 9-9, tak, PESEL, więc śmiali się dzisiaj chłopaki, że mogliby być moimi synami. Pewnie tak, ale cieszę się, no bo jest to takie w Asach B wymieszanie doświadczenia z młodością, z takim może troszkę polotem też. Czasami może trzeba go jeszcze troszkę przytrzymać, ten polot, ale to dobrze. No tak jak mówię, doświadczenie z młodością to chyba dobra mieszanka dla wszystkich, bo dla tych starszych takich jak ja to jest dobra zabawa i też może przekazanie jakichś swoich doświadczeń takich futbolowych na tym poziomie FLS-u, a dla tych młodych chłopaków też zabawa, spotkanie z przyjaciółmi, ale też nauka tego futbolu, żeby to potem przenieść na boiska Serie A i Serie B, <laughs> tak.
No właśnie, a propos tego polotu, to ma być też jakaś nauka obowiązkowości dla tych chłopaków spod bloku, którzy piją piwko, jak tutaj słyszeliśmy?
To pewnie tak, no mnie zawsze zależało, ja zawsze podchodziłem do wszystkich meczów, czy FLS-ów, czy innych lig, które gdzieś tam gramy, przede wszystkim żeby była ta odpowiedzialność, tak, bo co z tego, że będziemy pierwsze mecze, z reguły w takich ligach to jest tak, że na pierwsze mecze przychodzi nas 10, 12, czasem dwie drużyny możemy stworzyć, ale w miarę upływu tych ludzi ubywa. Ale myślę, że tak patrząc na kolegów moich, że ta odpowiedzialność na pewno tam będzie i tego się trzeba nauczyć, tak, no bo na boisku bez względu w jakiej lidze się gra, jeden za drugiego jest odpowiedzialny. To jest gra zespołowa i ona musi tak być. Jeden nigdy sam nikt nie wygra, tak?
No chyba że to jest Leo Messi, ale myślę, że Leo Messi jakby wyszedł sam na boisko, to też by nie dał rady, no bo od kogoś musi mieć tą piłkę, musi mieć podanie, tak? No choćby bramkarz musi być, żeby mu podać, to też tak pożartujmy, ale tak, myślę, że gdzieś tam jakiś obowiązek tego, żeby być za siebie odpowiedzialnym, o może tak, a później to przychodzi w życiu odpowiedzialność za innych, z którymi żyjemy na co dzień.
No tak, bardzo ładnie powiedziane. Czyli co? Na spokojnie, czekamy, aż się rozkręcicie. Zwycięstwa przyjdą z czasem, tak? Bez większej presji, bez pompowania balonika. Asy Nowa Huta B, tak?
No tak, przede wszystkim chcemy jakby dotrzymać słowa, którego wydaliście, tak? Jeśli stawiacie nas w rolach faworytów, to chcemy się z tego wywiązać i jestem przekonany, że to nam się na pewno uda, tylko rzeczywiście trzeba jeszcze się zgrać, pomyśleć, być odpowiedzialnym, a reszta sama przyjdzie.
Dzięki bardzo, tego wam życzę.
Dzięki.